Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink of beater strong. I got a high
Witajcie w kolejnym odcinku Jazd Próbnych. Dzisiaj przetestujemy Volkswagena CC, który jest następcą poprzedniej generacji Volkswagena Passata CC, czyli czterodrzwiowej limuzyny coupe tej marki.
Tak, i tamten Passat CC był strzałem w dziesiątkę. Przerósł oczekiwania koncernu, jeśli chodzi o sprzedaż. No i szef Volkswagena pomyślał, dlaczego jeśli tamten się dobrze sprzedał, nie wpuścić kolejnego modelu, który też na pewno się będzie dobrze sprzedawał. Tyle tylko z jedną małą różnicą. Zlikwidowano tą niby nudną nazwę i żeby się nie kojarzyło z niby nudnym samochodem Passat i zostawiono dwie literki CC.
Powiedzmy trochę o stylistyce tego auta. Poprzedni Passat, choć wyglądał bardzo fajnie i bardzo mi się podobał, to przednie lampy i tylnie wyglądały na rozlane. Wyglądały jak rozlana zupa mleczna na talerzu, niesiona przez miłego mężczyznę kobiecie, która właśnie śpi, ale będzie miała śniadanie. Teraz przód jest o wiele bardziej wyrazisty. Przednie lampy są prostokątne, ale najbardziej uwagę zwraca ten grill z takimi czterema ostrzami, które bardzo dokładnie przecinają owady, które napatoczą się właśnie samochodowi. No i olbrzymi znaczek duma marki Volkswagen. Również tutaj maska jest wytłoczona, znaczy na masce widzimy dwa bardzo wyraźne przetłoczenia, które wyglądają bardzo agresywnie, dlatego cały przód jest taki masywny. Boczna linia zaczyna się na masce, idzie przez drzwi i kończy na tyle. Tutaj jest również, ona jest bardzo subtelna, delikatna, przywodzi na myśl rasowe coupe. Również ta linia okien delikatnie podchodzi ku górze i właśnie zmniejsza ich powierzchnię, co nadaje autu lekkości i elegancji. Samochód wygląda bardzo dobrze. Teraz zobaczmy, jak jest z tyłu. Linia zbiega się ku tyłowi, gdzie widzimy takie lampy zachodzące na boki.
Delikatnie, zauważcie, że właśnie dach schodzi delikatnie, równomiernie, przechodzi w tylną szybę i właśnie kończy się na klapie bagażnika, która jest bardzo mała w tym wypadku. Mamy tutaj taką delikatną lotkę, raczej to jest taki stylistyczny myk. Znowu wielki znaczek Volkswagena. Generalnie tył jest całkiem fajnie zrobiony, wygląda trochę, te lampy jak są zapalone wyglądają trochę na takie zdziwione. Ale i tak osoba, którą ten samochód wyprzedzi, nie ma co się długo zastanawiać, bo szybko raczej zniknie. Dobra, zobaczmy bagażnik. Bagażnik ma 532 litry pojemności i szczerze mówiąc to nie wiem, co byśmy musieli tutaj wsadzić i ile walizek, żeby właściwie go przepełnić. Myślę, że 6 kłód drewna albo cały zakład wulkanizacyjny będzie właściwą miarą. No i teraz chcielibyśmy na przykład przewieźć sarkofag. No to trzeba rozłożyć siedzenia. Siedzenia rozkładamy tutaj taką wajchą. Magia. I teraz drugą wajchą. I można już okradać piramidy. No dobra, to teraz wnętrze, ale chyba o wnętrzu opowie Marcin.
Jeśli chodzi o wnętrze, bardzo przypomina Passata, począwszy od konsoli środkowej, przez kierownicę, zegary. Ogólnie no jak wsiądziemy, to rzeczywiście jest mało różnic między nowym CC a nowym Passatem. No i co tu się rzuca w oczy? No, jak zwykle, obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik paliwa i temperatura silnika, czarne zegary z białym, jasnym podświetleniem, bardzo czytelne. Na środku mały wyświetlacz, pokazując nam średnie spalanie, poziom paliwa także, czy mamy drzwi otwarte, czy nie, takie różne głupoty. Kierownica jest wielofunkcyjna, można odbierać połączenia, podgłaśnić radio, połączenie czy coś. Komputer pokładowy, no standardowo możemy połączyć nasz telefon z samochodem. Nad komputerem pokładowym, co ciekawe, mamy zegar analogowy, który szczerze mówiąc mi nie przypadł do gustu, ale ogólnie wszystko to jest ładnie wykończone takim czymś ala aluminium albo aluminium. Pod lewarkiem zmiany biegów znajdziemy żaluzję, pod którą raczej możemy ukryć różne rzeczy. Nie wiem, na przykład telefon, bo tutaj najlepiej pasuje. Mamy tutaj jeszcze jeden schowek, w którym powinien się zmieścić telefon, ale no niestety mój się nie zmieści, może tak. Tak więc z tego nie korzystamy, tu mamy gniazdo na zapalniczkę. Obok lewarka znajdziemy przyciski lub też miejsce na przyciski, które byłyby tu w bogatszych wersjach. Na razie mamy takie czarne zaślepki. Co ciekawe, za kierownicą w standardowym miejscu, gdzie znajduje się kluczyk, mamy także miejsce, tylko to ciężko nazwać kluczykiem, to jest pilot, którym możemy otworzyć drzwi, zamknąć cały samochód, otworzyć bagażnik. Tylko że wygląda to tak. Wsadzamy nasz Kluczyk do stacyjki, zapłon i w momencie, gdy dociśniemy go do końca, uruchomi się silnik. I tak samo jest z powrotem, naciskamy ponownie, silnik jest wyłączony, wyjmujemy. To jest bardzo fajna rzecz, naprawdę czuć, że mamy ten kluczyk w ręku. Nie jest to takie piórko, to jest naprawdę kawał kluczyka. I pod ręką znajdziemy podłokietnik, pod którym jest schowek, a sam podłokietnik można regulować jego wysokość. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, kto tak będzie jeździł, chyba że sprawi to komfort na przykład pasażerowi, tak więc no to się wtedy może przydać. Mamy standardowy schowek w drzwiach kierowcy, który jest mały, naprawdę mały. W drzwiach pasażera, który jest równie mały. No i standardowy schowek pod nogami pasażera. Jeśli chodzi o nagłośnienie tego samochodu, o ogólnie sprzęt audio, tu nie ma żadnych rzeczy tak jak było w Audi, typu Audi tam multimedia. To jest standardowy system dźwiękowy. Mamy tutaj do dyspozycji 6 głośników z przodu i 4 głośniki z tyłu. Te 6 głośników to są drzwi, słupki, czy raczej już to jest element drzwi na górze i tutaj na górze w pośrodku, w podsufitce mamy głośnik i tak po jednej, po drugiej stronie. Z tyłu w drzwiach mam po dwa głośniki, czyli 4 razem 10. Naprawdę wszystko bardzo fajnie brzmi i dźwięk jest czysty, dobry, naprawdę super.
Robert Gadowski.
Naprawdę gra bardzo głośno i sprzęt jest bardzo dobry.
Z tyłu miejsca jest nawet pod dostatkiem. Powiem szczerze, że no naprawdę tego miejsca na nogi jest bardzo dużo. Nie muszę ich pakować WinRarem i przenosić do innego folderu. Jest ich całkiem sporo, nawet mógłbym powiedzieć, że miejsca jest tutaj tak dużo, że moje nogi mogłyby zaprosić inne nogi i zaprosić i zrobić jakąś fajną imprezę, kiedy rodziców nie będzie w domu. No dobra, teraz tak, jest tutaj nieoczekiwanie piąte miejsce. Nieoczekiwanie, ponieważ zazwyczaj w CC tych miejsc jest 4, ponieważ no jest to coupe czterodrzwiowe. Tutaj domówione jest to miejsce piąte, jednakże jakąś ciocię lub wujka, którzy by tutaj siedzieli, zastąpiłbym najchętniej miejscem na łokieć. Jest cup holder. No i co, no tutaj jakoś dużo gadżetów nie ma. Z gadżetów jest tutaj na przykład włącznik do opuszczania szyb, czy też drugi włącznik do opuszczania szyb, czy też gustowna lampka. Myślę, że samochód jest idealny na dłuższe trasy i jeździ się tutaj bardzo, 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 bardzo wygodnie. Również mamy tutaj delikatny mały głośniczek, do którego możemy przyłożyć ucho i tak słuchać muzyki. Podoba mi się. Trzeba przyznać, że do tego samochodu po prostu wypada się lepiej ubrać. Nie wyobrażamy sobie takiej sytuacji. Nie. O wiele lepiej jest tak.
O tak. Tak jest dobrze.
Model, którym jedziemy, ma silnik o pojemności 1.8 TSI, jest to silnik benzynowy, czyli no to nie jest jakaś miażdżąca pojemność, dzięki której pojedziemy Bóg wie jak szybko, ale samochód jest dość dynamiczny i rzeczywiście gdy przyspieszamy, on nam w tym pomaga i także przyspiesza. Do setki rozpędzimy się w 8,5 sekundy, czyli to też jakiś, nie jest może rekord, ale nie czuję się wcale, że ten samochód jest jakoś wolny. No 8 sekund do setki no to nie jest źle, powiedzmy, jak na taką kupę, taką można powiedzieć też limuzynkę. Średnie spalanie podawane przez producenta to 7,1 litra na stówkę. Myślę, że będzie to troszkę więcej, ale no cóż, producent ma prawo podać to, co podaje. No i mam tu sześciobiegową skrzynię biegów, manualną, a automat tu by myślę też się bardzo dobrze sprawował, taki DSG na przykład z Beetla. Skrzynia biegów w moim odczuciu jest bardzo taka precyzyjna, nie musimy jakoś specjalnie się naszukać tych biegów. Skrzynia nie jest jakaś za długa, nie powiedziałem, że jest krótka, taka średnia powiedzmy. I bardzo tu mi się podoba, że tutaj można jeździć na wysokich obrotach i jest dość cicho, bo rzeczywiście no te 4000 obrotów jeszcze można pojechać na niektórych biegach i nie czujemy, ani nie słyszymy hałasu, nie czujemy żadnego dyskomfortu. Na dziurach spisuje się dobrze, nie powiem znakomicie, ale dobrze. Jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, bo to ma na pewno związek z bezpieczeństwem, to są lusterka. No i lusterka boczne są takie wielkości jak powiedzmy te w Audi A1 czy w Volkswagenie Beetlu. A lusterko wsteczne jest, powiedziałem, tak to może mogliśmy narzekać, że lusterka są za małe. Ale to jest za duże, bo ta szyba z tyłu jest naprawdę mała. No i oprócz tego w lusterku, że widzę szybę, to widzę jeszcze podsufitkę, widzę zagłówki pasażerów z tyłu.
Ta szyba z tyłu to wygląda jak takie żaluzje, prawda? Jakbyśmy rozszerzyli żaluzje i próbowali patrzeć przez nie.
Tak, tak, dokładnie. To jest tak jak, można powiedzieć, jak dziura pomiędzy jedynkami Madonny. To właśnie to jest taka szparka dosłownie.
Akurat jeśli chodzi o Volkswagena CC, to nie ma czegoś takiego jak wersja wyposażeniowa. Tutaj jest po prostu jedna, ludzie sobie dobierają, czy to chcą, czy to chcą, czy to chcą. Jak na straganie. Można sobie dobrać kilo truskawek, kilo czegoś tam, kilo czegoś tam. Ja nigdy nie wiem, ile to jest kilo, więc spoko. Akurat egzemplarz, którym właśnie zatem jedziemy, nie jest jakiś przepotwornie wyposażony. Na desce rozdzielczej jest wiele zaślepek i tak, czuję taki niedosyt, dokładnie.
Czujesz niedosyt. Po prostu.
No bo... No...
No tak, no puste, czarne przyciski, które do niczego nie służą.
Tak.
Nie przyciski, właśnie zaślepki.
No. A więc model, którym jedziemy, w sumie kosztuje 105 tysięcy z jakimś groszem.
W gruncie rzeczy nie jest to dużo jak za taki samochód, no bo to jest, kurczę, no auto tak bardzo dobrze wygląda, tak? Otrzymujemy tutaj gwarancję Volkswagena, który ma no, wiele lat doświadczeń, prawda?
Ma taką gwarancję, że...
O, tak. Otrzymujemy jeszcze szklany dach, który tutaj sobie włączamy, naciskając to. Znaczy włączamy, podnosimy sobie o 3 cm i później możemy sobie też go opuścić. Mamy również komputer pokładowy, który jak dla mnie no, ma trochę za mały ten wyświetlacz, ale to już wiadomo, to powiem, to już mówiłem o nim zresztą. Także w sumie z tych wszystkich zabawek to tyle, więc jeśli chcemy na przykład jeszcze się w coś pobawić, to trzeba wyjąć smartfona i zagrać w ulubioną grę.
A jeśli ktoś chciałby sprawdzić, jak można wyposażyć ten samochód, a można go wyposażyć za ponad 200 tysięcy
To niech wejdzie na konfigurator Volkswagena.
i wybierze model CC.
Tak. Dobrze, no to podsumujmy nasz test, wielki test
Tak, tego oto dużego, potworzastego Volkswagena.
Volkswagena CC 1.8 TFSI,
Tak. Benzyna.
którego cena rozpoczyna się od...
Oczywiście. 100, ta wersja jest od 103, ale tam około 100 tysięcy złotych.
Tak.
A jak się bawiłem w konfiguratorze, to 200 tysięcy osiągnąłem. Myślę, że tak do ćwierć miliona można dojść. No można tu mieć wszystko praktycznie, tak więc.
Tak, cena myślę, że może osiągnąć cenę takiej limuzyny, takiej dobrej limuzyny, tak?
Tak, porządnej, ale no tak, tak.
Porządnej. Akurat testowany egzemplarz no, nie miał ani skóry, ani nie miał też skrzyni automatycznej, czego myślę, że nam brakowało trochę.
Ani skóry węża, nic. Automatu szczególnie, tak.
Automatu, tak. No i co, no, samochód jest tak mocno, tak bardzo spokojny, że właściwie można tam usnąć. W miarę dynamiczny, aczkolwiek to jakoś tak nie zaskakuje specjalnie przyspieszeniem czy czymś takim. 160 koni mechanicznych nie jest jakoś mocno odczuwalne, chyba ze względu na masę.
Wyczuwalne, tak.
No i co? Coś nam się podobało, coś nam się nie podobało, co nam się podobało?
No we wnętrzu brakowało mi
Bagażnik, w którym zmieszczą się, myślę, że 3 luźne trupy.
3 trupy spokojnie. Tak, no. Takie luźne, luźne.
No bo jak będą takie spięte, to gorzej, ale no tak.
Nie, to nie. Nie sztywniaki. Tak, ale brakowało nam, a właściwie smutno nam było potem, jak patrzyliśmy na tą konsolę środkową i na te plastikowe takie zaślepki, w których nie było żadnych funkcji, no że wiedzieliśmy, że coś tam może być, ale niestety no my tego nie mamy.
No właśnie, no. To tak jakbyśmy patrzyli na pączki przez szybę w cukierni i nie mielibyśmy pieniędzy.
Szyba. Tak. Dokładnie.
Okazywałoby się, że mamy tylko 50 groszy.
Jeśli chodzi o wygląd, to Zostawilibyśmy tylne światła, ale przednie wzięlibyśmy z Passata CC, z poprzednika i byłoby auto idealne.
Mhm.
No tak to na tych dużych felgach, taka naprawdę długa limuzyna. Prezentuje się świetnie, tak.
Stateczna, dla statecznej osoby. Dlatego też nie sprawdzaliśmy promienia skrętu, no bo to jest...
Kogo obchodzi promień skrętu w takim samochodzie? No nie oszukujmy się.
Jeździ głównie na delegację dana pewnie osoba, albo gdzieś za miasto z rodziną, no bo tutaj się zmieszczą ludzie też.
Dokładnie. Tak.
Inni. No dobrze, no to co? Samochód przetestowali dla Państwa Łukasz Zaczyński.
I Marcin Wleźlak.
Zresztą na początku pewnie był pasek.
Tak, ale to jeszcze raz.
Dobra.
No i to było na tyle. Jedziemy sobie, tak?
Tak, nie.
Czy odchodzimy sobie?
Odchodzimy. Zostawimy poetycko, tak artystycznie samochód.
Tak, zostawimy ten samochód, żebyście jeszcze mogli chwilę nad nim porozmyślać i do następnego odcinka.
Popatrzcie sobie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.